Cześć, z tej strony Maksymilian ARKAM Cars, a w dzisiejszym odcinku naprawy Audi A sześć oraz Audi R S pięć. Zapraszamy. Pierwszym prezentowanym dzisiaj samochodem jest Audi A sześć, który jest właśnie w tym momencie polakierowany. Będziemy go składać. Rocznik dwa tysiące siedemnasty, dwulitrowa jednostka T F S I. dwieście pięćdziesiąt dwa konie, przebieg czterdzieści sześć tysięcy mil, czyli dość przyzwoity, nie, niezbyt wyjeżdżony egzemplarz. Środek jasne skóry z bardzo ładnymi drewnianymi wstawkami, taki właśnie, e, brązowa deska, ale zaraz sobie do niego przejdziemy. Dzisiaj pokazujemy Wam naprawy samochodów, czyli co się dzieje, co robimy, jak to wygląda. Wstawiona ćwi-, no, ćwiartka, ćwiartka to za dużo powiedziane. Poszycie prawego błotnika, ponieważ było uszkodzone, e, nowy zderzak, pas został tutaj cały roznitowany i wstawiony jest prawy okular i, e, tak jak wspomniałem, prawe poszycie błotnika. Samochód przyjechał do nas bardzo mocno porozbierany, nie miał szyby jednej, drugiej, chromów pozdejmowane, generalnie tutaj było wiele elementów. Klapa w tym samochodzie była lekko uszkodzona, tu na rogu, może na zdjęciach zaraz Wam to pokażemy, jak samochód wyglądał wcześniej. Coś śmiesznego, e, najwyraźniej ten samochód, e, próbowali naprawiać w Stanach Zjednoczonych, ponieważ na klapie testowali <laughs> sobie mastyki i trzeba było je później zdejmować do lakierowania. Nie było to proste, ale udało się je pościągać. Było kilka pasków, prób różnych mastyk. My tutaj, e, zrobiliśmy, powiedzmy, takie dość standardowe mastyki, e, w te elementy, które były wymieniane. Tak to większość staramy się, żeby przywrócić wszystko do oryginału. Tutaj główne mastyki, no to są one zachowane, te poboczne także są zrobione, całość epoksydem zrobiona w takie, można powiedzieć, szczeliny gdzieś głębsze, wosk taki antykorozyjny wciśnięty, żeby też rdza gdzieś tam nie wychodziła. No i cała tutaj wnęka jest obmalowana. E, z takich lakierowanych elementów mamy zderzak kompletny, który kupiliśmy nowy. Jest to wersja S-Line, czyli mamy troszeczkę inny zderzak, e, z przodu, z tyłu. Poza tym listwy są generalnie te same, na błotnikach mamy tylko znaczki S-Line, większych różnic jako tako nie widać. Do naprawy tego właśnie tyłu, tak jak widzicie, jest wycięta jedna szyba, druga szyba. Żeby wstawić takie poszycie, było cięte gdzieś mniej więcej tutaj. Staramy się zawsze prosić blacharza, żeby ciął w jak najwęższych miejscach, żeby później jednak, no bo na łączeniu takiego właśnie elementu będzie szpachla, no to żeby tej szpachli było jak najmniej, no to staramy się jak najmniejszych elementach. Tak samo tutaj gdzieś mniej więcej był wstawiony ten cały element, no i cięcie tutaj gdzieś najprawdopodobniej było kolejne. Jak wymienia się poszycie, no nie ma innej opcji, żeby nie ciąć, trzeba to zrobić, ale jak to jest zrobione z głową, no to Tak naprawdę tutaj się nie ma czego obawiać. To nie jest wymiana całej ćwiartki, jakichś podłużnic czy takich elementów. Są to elementy wymienne. W A S O normalnie kupujemy poszycie całego takiego elementu, więc jeśli A S O coś takiego możemy kupić, to znaczy, że jest to robione po to, żeby to wymieniać. Tak samo jakbyśmy wymienili błotnik z przodu czy maskę. Tam jedynie mamy taką różnicę, że odkręcamy śrubki, dajemy nowe, tutaj jest to cięcie, ale jak to jest zrobione dobrze, no to po tym praktycznie żadnego śladu nie ma i jak najbardziej można takim samochodem no, jeździć później. No tutaj akurat nic nie wpływa na żadne geometrię i takie elementy. Przy czym my mieliśmy uderzenie w prawy tył, więc lekko zawieszenie było ruszone. Została zrobiona geometria zaraz po zrobieniu blacharki. Zawsze sprawdzamy po blacharce tą geometrię, żeby ona wyszła dobrze, bo w razie W, gdyby coś blacharzowi, nie daj Bóg, nie wyszło, no to jesteśmy w stanie go wrócić jeszcze do blacharza, żeby poprawił, gdyby przykładowo przy takich uszkodzeniach jakichś większych, jeśli jest naruszona konstrukcja, bo bądźmy szczerzy, takie samochody także przyjeżdżają, jeśli jest konstrukcyjnie naruszony, czasami tego nie widać, a jednak takie elementy są uszkodzone. Wtedy samochód, jak ja mówię, jak praktycznie większość samochodów, zawsze staramy się zapiąć na płytę, żeby to przemierzyć, żeby później ta geometria powychodziła, no bo to jest najważniejsze, żeby nie robiło nam czterech śladów, jak większość osób się boi, ale to musi być naprawdę spaprana robota, żeby coś takiego się działo. Poza tym do tego obcieniowane całe drzwi, które wcześniej nie były uszkodzone, ale jak lakierowaliśmy prawy błotnik tylny, no to drzwi trzeba było do tego obcieniować. Wiadomo, wnęka jeszcze drzwi polakierowana i w sumie idąc do przodu, na życzenie klienta przedni zderzak został także polakierowany, bo był od widełek, od dołu gnieciony. Tak jak już wcześniej gdzieś tam mówiłem, no to bardzo dużo jest takich właśnie szkód, że albo przedni, albo tylny zderzak jest uszkodzony. Poza tym z przodu brak jakichkolwiek uszkodzeń, samochód w oryginale tak jak przyjechał, cały silnik, tak powiedzmy, że zawsze staramy się go doprowadzić do ładu, no bo teraz to wszystko jest brudne, czyścimy. Nie ze względu na to, żeby ukryć jakieś wycieki czy coś, tylko właśnie po to, że jak samochód wyjedzie od nas, to wiemy, że jest silnik wyczyszczony i każdy nowy przykładowo, gdyby był kiedykolwiek wyciek, czego nie życzymy nigdy klientom, no to wiemy, że jest to coś nowego, no bo tu zawsze przepatrujemy takie elementy, żeby no wychwycić jak najwięcej rzeczy podczas naprawy, no bo to jest jakby założenie całej istoty tych samochodów, jak do nas przyjadą, żeby to wszystko posprawdzać. Przejdźmy sobie jeszcze na szybko do środka, pokażemy, jak mniej więcej on wygląda. Samochód mamy w zewnętrznym S-Line, wewnętrzny nie ma, czyli jest to wyposażenie najprawdopodobniej tutaj było Premium Plus. Prestige to już jest podwójny S-Line, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, a Premium no to jest standardowe wyposażenie, bo mamy właśnie takie trzy rozdzielacze <laughs> tych wyposażeń. Przeciwmgielne zrobione, lampy już z tyłu mamy przerobione, lamp nie mieliśmy amerykańskich, więc zakupiliśmy od razu europejskie.
Matrixy pływające, bo to już mamy wersję poliftową dwa tysiące siedemnaście, one polift wyszedł bodajże w dwa tysiące piętnastym roku, z tego co pamiętam, jakoś początkiem. Tutaj z takich rzeczy powiedzmy, no jest, jest wszystko w miarę standardowo, przy czym, e, mamy lusterka składane jeszcze dodatkowo, full elektryka w fotelach, szyberdach mamy, no i ten środek, który mówię, jest w takim kolorze brązowo-kremowym. Bardzo ładne tutaj wstawki drewna, które się naprawdę ładnie komponują. Tutaj w zależności zawsze jak, jak to woli, no to jest, jest do wyboru kolorystycznie. Tak, ten jest bardzo rzadkim kolorem, mało kiedy trafia się na aukcjach, więc tutaj myślę, że, że dość fajny zakup, jeśli ktoś preferuje właśnie jaśniejsze środki. Nagłośnienie Bose, z tego co widzę, a tak to czujniki podgrzewane fotele i takich więcej podstawowych opcji. Cenowo Audi C siedem, właśnie taki rocznik dwa tysiące szesnaście siedemnaście, na gotowo, czyli po naprawach do rejestracji w okolicach od dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu tysięcy. Tak mniej więcej, mniej więcej wychodzą. Jak zawsze mówię, może się trafić, że wyjdzie drożej, jeśli licytujemy z klientem do wyższych cen. Może się trafić, że wylicytujemy go taniej i będzie o wiele taniej. Realnie trzeba mniej więcej na takie budżety się nastawiać w tych samochodach, żeby był dość fajny egzemplarz z niedużym przebiegiem, tak jak tutaj, no bo to nie jest duży przebieg jak na taki samochód, więc myślę, że tutaj jak najbardziej można właśnie oscylować gdzieś w takich kwotach. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszamy do kontynuacji naszego odcinka już w środę, w którym pokażemy właśnie to Audi R S pięć, w którym nie wiemy, czy będziemy chcieli Wam pokazać, jakie były uszkodzenia.